38. Dni Ziemi Mieroszowskiej zainaugurowało otwarcie placu zabaw Nivea. Firma postanowiła spełnić marzenia wielu polskich rodzin, a w szczególności dzieci. W odpowiedzi na potrzeby lokalnych społeczności powstał projekt budowy 100 placów zabaw na terenie Polski. Wygrana danej lokalizacji zależała od oddanej na nią liczby głosów w głosowaniu internautów. Mieszkańcy Mieroszowa oddali na projekt ponad 60 tysięcy głosów. Dzięki temu dla najmłodszych mieszkańców miasta zbudowany został plac zabaw. Plac oddany został do użytku 1 czerwca. Tym samym dzieci otrzymały wspaniały prezent z okazji Międzynarodowego Dnia Dziecka. Przedsięwzięcie współfinansowane było przez gminę Mieroszów. W sali Mieroszowskiego Centrum Kultury przy ulicy Żeromskiego odbył się wernisaż wystawy Wstążką malowane.
Dzień dobry Państwu.
Zebranych gości serdecznie przywitał zastępca dyrektora Mieroszowskiego Centrum Kultury Bogdan Rosicki, po czym głos zabrał burmistrz Mieroszowa Andrzej Laszkiewicz.
Tej wystawy pana burmistrza bardzo miło widzieć pana Andrzeja Laszkiewicza, członka zarządu powiatu pana Andrzeja Lipińskiego, dyrektora MCK pana, tak, pani Ewa najważniejsza, pana Wacława Kuziejko i chyba najważniejszą sprawczynię tutaj, dlatego jest pani Ewa na końcu, panią Ewę Kokoszkę, którą mamy tu już ile?
Dobry.
4 lata? 5. Matko.
Pięć. Piękny jubileusz.
Proszę Państwa, piękny jubileusz, no naprawdę. Proszę Państwa, brawa. Proszę Państwa, dzisiejsza wystawa tak naprawdę kwituje nam projekt, który rozpisaliśmy już w tamtym roku. Nazwaliśmy go wstążką malowane. Chcieliśmy po prostu zobaczyć, proszę Państwa, czy grupa w Mieroszowie podejmie wyzwanie zrobienia czegoś dłońmi, palcami. Fakt, że inspiratorką tutaj cały czas była pani Ewa, nam podpowiadała pewne rzeczy, rozwiązanie, jakby można było to pójść. Okazało się, że Urząd Marszałkowski nasz projekt przyjął, udało nam się zdobyć panie, które zaangażowały się w to, prowadziły jakby cykliczne warsztaty. Proszę Państwa, efekt tego, co te panie zrobiły, popełniły, ciężką pracą, bo nie ukrywam, ja też tam byłem, zaglądałem, ciężko pracując, macie Państwo tutaj dookoła siebie wiszące na ścianach. Mi podoba się bardzo, nie wiem jak Państwu, no ale to Państwo będziecie oceniali. Teraz bym prosił Pana Burmistrza o zabranie głosu. Panie Burmistrzu, Panie Andrzeju, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi ogromnie miło, że mogę uczestniczyć w tym ważnym wydarzeniu otwarcia dzisiejszej wystawy. To jest wynik tej pracy ciężkiej, o której mówił tutaj pan dyrektor Rosicki, ale to dzięki pani Ewie Kokosce, która bardzo się zaangażowała w te warsztaty, dzięki paniom, które były twórcami tych dzieł, które możemy dzisiaj obejrzeć, mamy okazję podziwiać tą wystawę, te piękne prace. One są wszystkie piękne.
Bez wątpienia, Pani Ewo i drogie Panie, które tutaj tworzyły. To jest dowód na to, że jest ogromny potencjał w naszym środowisku, ale jest też dowód na to, że jest takie zapotrzebowanie, że jednak taka działalność artystyczna, twórcza no jest konieczna w naszym środowisku, przynajmniej na tym polu, bo o innych też możemy mówić, czy o śpiewie, o muzyce, o tańcu, ale ta twórczość jest szczególna i chciałbym bardzo serdecznie podziękować pani Ewie Kokosce za ten całokształt. Tutaj Pani Ewo, dla Pani taka skromna wiązanka jako wyraz uznania i podziękowania. Natomiast chciałbym również pogratulować wszystkim paniom, twórcom tych dzieł, bo pani Ewa była tutaj jak gdyby narratorką, artystką, która tworzyła te projekty, ale wykonały finalnie to panie pod znakomitym okiem pani Ewy Kokoszki, więc wszystkim paniom, które uczestniczyły w tym projekcie, w tych warsztatach, również wyrażam słowa uznania i gratulacji. Jeszcze raz powiem to, że one są wszystkie piękne i myślę, że tak jak ja i pan dyrektor tutaj, który wyraził swoje zdanie na ten temat, jesteśmy pod wrażeniem i naprawdę gratulujemy jeszcze raz paniom i tym, którzy są na dzisiejszej wystawie, no życzę też takiego miłego, artystycznego odbioru, bo warto się przyjrzeć tym wszystkim pracom w detalach. No i życzę Pani Ewo, żeby na kolejne etapy tutaj działalności tej artystycznej w Mieroszowskim Centrum Kultury Pani również uczestniczyła, żebyśmy mogli w dalszym ciągu podziwiać te kolejne dzieła, te efekty pracy pań. No pięknie, wstążką malowane, naprawdę to jest chyba jedyna wystawa swego rodzaju, bo będziemy ją promowali. Oczywiście będziemy promowali przez to Panią Ewę, wszystkie panie twórczyni, ale będziemy promowali też naszą gminę, bo to jest kolebka tych dzieł, więc na pewno warto to pokazać na zewnątrz, poza gminą i na pewno ta wystawa objedzie troszeczkę terenu regionu wałbrzyskiego i może dalej. Więc na pewno będzie to i chluba dla władz, dla gminy, ale przede wszystkim dla Państwa, wszystkich twórców tych prac. Także jeszcze raz dziękuję Państwu za przybycie na to otwarcie wystawy. Patrzę tutaj na najmłodszych naszych, ponieważ dzisiaj jest 1 czerwca, Dzień Dziecka. W ogóle wszyscy jesteśmy dziećmi, jak to dzisiaj słyszałem w radiu, więc wszystkim, szczególnie tym najmłodszym, słowa Wyrazy uznania za to święto, no i oczywiście gratulacje i życzenia. Niech to święto trwa w nieskończoność, ten Dzień Dziecka, no i wszystkiego najlepszego, żeby się spełniały wszystkie marzenia, dużo słonka, radości i spełnienia marzeń. Wszystkiego najlepszego dla Państwa również.
Do wspólnego zdjęcia poproszone zostały wszystkie autorki prac.
Prace nad wystawą trwały od lutego do końca maja bieżącego roku, ale sam projekt powstał ponad rok temu. Po zaakceptowaniu przez władze został dofinansowany i mogliśmy realizować go właśnie od lutego do maja. Dzisiaj przedstawiamy 90 prac wykonanych techniką haftu wstążeczkowego, ale również i techniką aplikacji. Sam haft jest bardzo mało znany jeszcze w Polsce. Pochodzi z Azji. Ja tą technikę poznałam około 7 lat temu. Przez przypadek na jakiejś stronie internetowej zobaczyłam wyszywane poduszeczki chińskie i sama podjęłam próbę właśnie wykonania tego haftu. Z czasem udało mi się zdobyć książki wydawane w języku angielskim i dzięki nim poznałam właśnie tajniki tego haftu i zaczęłam sama projektować pracę i wykonywać według własnych projektów. Od 2 lat prowadzę na Facebooku swoją stronę i dzięki tej stronie nawiązałam kontakty z wieloma osobami z całego świata, które tą techniką wykonują pracę. Jeżeli chodzi o nasze prace w Mieroszowie, nasze koło funkcjonuje 5 lat. Uczestniczy w nim 17 osób. Były również na zajęcia obecne dzieci, ale dziećmi się opiekuje pani Wanda Bil. Panie są pasjonatkami, poznały tą technikę od początku i w tej chwili mogę powiedzieć, że są już mistrzyniami haftu wstążeczkowego. Oddają po prostu temu zajęciu, tym pracom naprawdę całe swoje serce.
Jak się pani podoba wystawa?
No, wystawa jest piękna i koleżanki nasze to robią w naszym klubie. No i ta jest taka w ogóle bardzo ciężka to jest praca.
Bardzo mi się podoba wystawa i mam nadzieję, że za rok będą tu wisiały nasze prace.
A jakie tworzycie prace?
Tworzymy też podobne prace na płótnie, też maki. Niedawno utworzyliśmy na Dzień Mamy i bardzo im się podobały.
Mi także podoba się bardzo wystawa, są bardzo obrazy są kolorystyczne, dobrane ładnie barwy i też właśnie chciałyśmy zrobić z panią na Dzień Ojca także takie same prace.
Mi bardzo się podoba wystawa, bo są bardzo ładne obrazy.
Wystawa bardzo mi się podoba. Jest bajecznie kolorowa, jest bardzo nastrojowa, jest taka letnio-wiosenna i wprowadza człowieka w zupełnie inny nastrój, zupełnie taki radosny.
Po zakończeniu wernisażu udaliśmy się na halę sportową przy ulicy Chorzej, gdzie odbył się międzynarodowy nocny turniej tenisa stołowego.
Rozpoczęliśmy dzisiaj kolejny turniej tenisa stołowego w różnych kategoriach. Kategoria zawodowców, czyli Open, kategoria amatorów, kategoria młodzieży. Dzisiejszy turniej jest zorganizowany z okazji Dni Mieroszowa. Jest to tak zwany turniej nocny, nietypowo, ponieważ rozpoczął się o 18 i nie wiemy, kiedy się skończy. Zawodników jest 30. System jest tak skonstruowany, żeby zawodnicy mogli sobie pograć, a nie, że przyszli, stracili punkt, czy wygrali i poszli do domu. Muszę się trochę pomęczyć, żeby dostać jakąś nagrodę. Także życzę miłego wieczoru i turnieju zorganizowanym z okazji Dni Mieroszowa.
Od kiedy pan gra w tenisa?
Od szkoły podstawowej.
Czyli ile już lat?
To jest, no, 50 lat temu zacząłem grać tenisa stołowego.
I czy odniósł pan w tenisie sukcesy?
No, uważam, że największym sukcesem to było zdobycie mistrzostwa powiatu wałbrzyskiego wśród nauczycieli.
Grającym z dużą uwagą i zainteresowaniem przyglądał się burmistrz Mieroszowa Andrzej Laszkiewicz oraz zastępca dyrektora Mieroszowskiego Centrum Kultury Bogdan Rosicki.
Kiedy zrodziła się w panu pasja gry w tenisa?
Około roku 90, 1990.
I osiągnął pan w tenisie jakieś swoje prywatne sukcesy?
No, gram w Wałbrzychu w turnieju VIP-ów od 92 roku, to już 10 lat jest kontynuacja i zdobywałem nawet pierwsze miejsce całoroczne.
A proszę mi powiedzieć, czy to jest trudna gra? Jakich wymaga umiejętności?
No, jest trudna gra. Ja gram z tego względu, żeby uprawiać jakiś sport, a ze względu na wiek, na inne dolegliwości, to nie wymaga tutaj aż takiej dużej kondycji biegania, jak młodzi szaleją i jest fajnie.
Czy poleca pan mieszkańcom Mieroszowa grę w tenisa?
Polecam wszystkim mieszkańcom Mieroszowa w tenisa, szczególnie młodzieży, żeby nie chodziła po Parkowej Górze, tylko przychodziła tu na salę gra w ping-ponga. Mamy tu 6 stołów. Przychodzą tu dobrzy zawodnicy, tak jak pan Stefan Przepiórski, od którego można się dużo nauczyć. Są tu też inni, którzy do nas dojeżdżają i od nich tylko się uczyć i grać.
Z naszą kamerą odwiedziliśmy piwniczkę, gdzie mieroszowska młodzież udział wzięła w warsztatach muzycznych, doskonale bawiąc się na koncercie zespołów rockowych.
Sąsiedzkie spotkanie w roku olimpijskim 2012 jest to nazwa projektu, który realizuje gmina Mieroszów wspólnie z gminą czeską Mezimesti na pograniczu tutaj polsko-czeskim w ramach wymiany kulturalnej, kulturalno-sportowej. Jest to jeden z etapów, które mamy dzisiaj, jest to jeden z etapów, mianowicie warsztaty muzyczne przygotowujące do dużego koncertu na żywo w dniu jutrzejszym. Dzisiaj będziemy mieli muzyków z Polski, Czech, którzy przygotowywują się do wspólnych występów, czyli i poszczególne grupy kapele polskie i czeskie, jak również do wspólnego grania kapel wymieszanych, bo taka była idea tego koncertu, żeby to była muzyka na żywo, muzyka w wykonaniu zespołów polskich i muzyków czeskich.
Witam Państwa. Dzisiaj zagra dla Państwa zespół Sufit i zespół Histeria, ewentualnie jeszcze może trzeci zespół na doczepkę oraz Czesi.
Jest to spotkanie, które pozwala nam po prostu zaznajomić się z kulturą czeską, naszą kulturą tutaj polską.
Czeską. Współpraca polsko-czeska.
Tak, nasi sąsiedzi z zagranicy tutaj sąsiedniej będą z nami razem tworzyć tutaj coś wspólnego. No jest nam bardzo miło po prostu, że...
Że możemy dzisiaj wystąpić publiką.
Dokładnie.
Warsztaty muzyczne zakończyły pierwszy dzień 38. Dni Ziemi Mieroszowskiej.